Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę przygotowywał pyszną pieczeń ze schabu, którą będziemy podawali na zimno. Schab będzie faszerowany pysznym nadzieniem z pieczarek i fileta z kurczaka. Ale to pomalutku. Zobaczcie, tutaj mam namoczony przez całą noc w mleku schab. On sobie skruszał, mleko to spowodowało. Więc teraz musimy go wyjąć i porządnie osuszyć. Osuszam papierowym ręcznikiem kuchennym. Schab nacinam wzdłuż, robiąc cztery takie plastry. Zobaczcie, coś takiego. Teraz przygotujemy smarowidło, którym wysmarujemy schab. W miseczce mam koncentrat pomidorowy, do którego dokładam musztardę sarepską, to jest musztarda kielecka. Musztardy dodaję taką porządną łyżkę. Dodaję miód, sól i świeżo roztarty czarny pieprz. Dolewam troszkę oleju. Przyprawę mam zrobioną, więc wysmarowujemy teraz mięso. Mięso mam przyprawione, więc teraz bierzemy się za farsz. Do farszu będę potrzebował trochę mielonego mięsa z fileta z kurczaka. Pieczarki, które teraz pokroję. Listę składników znajdziecie w opisie filmu. Pokrojone pieczarki będę teraz podsmażał. Smażę na niewielkiej ilości oleju. A ja mam czas, by posiekać dwa ząbki czosnku. Gdy pieczarki zaczną się delikatnie rumienić, dodajemy cebulę i trochę suszonego tymianku. I wszystko razem podsmażamy do momentu zeszklenia się cebuli. Cebula zmiękła, pieczarki również są gotowe, więc dodajemy czosnek. Podsmażam nie dłużej niż pół minutki. I przekładam wszystko do drobiowego mięsa.
Delikatnie przemieszam, żeby się temperatura wyrównała. Następnie wbiję jedno jajko, ale zanim przełożę do farszu, ja je wzbiję. I przekładam, przelewam do mięsa. Teraz możemy przyprawić solą, czerwoną, słodką papryką. Dodaję łyżkę musztardy kieleckiej. To jest sarepska, jak już mówiłem wcześniej. I świeżo roztarty czarny pieprz. I tak zrobionym farszem nadziewamy nasz schab. Schab mam nadziany i teraz po wierzchu posypuję mąką pszenną. Tak się kiedyś robiło. Biorę sznurek i w kilku miejscach złapię. Chodzi o to, żeby schab się za bardzo nie rozjeżdżał w trakcie pieczenia. O, coś takiego. No już wygląda elegancko, co? I tak przygotowany schab wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni na mniej więcej półtorej godziny. No i pieczeń sobie przestygła, może jeszcze nie całkiem jest zimna, nie jest taka ściągnięta, ale ja już muszę przekroić i pokazać wam, jak ona wygląda w środku, a co za tym idzie, również spróbować. Spójrzcie tylko, jakie cudo. I tak możemy kroić w plastry i, i podawać pięknie na stole. Zobaczcie. Mm. Schab jest mega soczysty, pyszniutki, delikatny. I cóż więcej trzeba. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film, no i życzę wam smacznego. No a jak wam się przepis podobał? Zostawcie mi serduszko i do zobaczenia.